Jest mną, bestia wciąż zabija moją formę. Udało ci się zabić, ale tylko na krótko. Wróci. Bestia to upadłe bóstwo mające więcej mocy niż ja mogę zebrać. Moi wyznawcy nakarmili bestię, a ja słabnę i zanikam. Taką ma ona moc. Jeśli to twoja świątynia, to nie masz wyznawców. Ale muszą mi służyć. Taka była umowa. Mieli mnie strzec, a ja miałem darować im życie. Tak miało być przez cały czas. Koniec musi nadejść. Minęło tyle czasu, że nawet nie pamiętają twojego imienia. Nic dziwnego więc, że nie mogę pokonać bestii. Przez ich pogardę i żal czczą je nawet o tym nie wiedząc. Czas minął, nic tutaj nie mam i nic nie zyskam. Nawet moc wielkiego przyrządu osłabła i nie jest już taka, już nie jest tak wielkim zagrożeniem, jakim był kiedyś. Doprawdy żałosna egzystencja jak na Boga. Nie dość zapomniane, aby w spokoju umrzeć. Może kiedyś podobny los czeka mroczną Lolt? Jakoś tak. Można by mieć tylko nadzieję.
Żal mi moich dzieci. Ich nienawiść podtrzymuje to miejsce, choć sami chcieliby, by było inaczej. Gdyby w ogóle nie myśleli o mnie, zniknąłbym, a wkrótce potem także i oni.
Może uda mi się to jakoś przyspieszyć. Ich los jest okrutny i trzeba to skończyć. To byłoby głupie. Nie jestem śmiertelnikiem. Nawet jeśli zdoła zniszczyć moją formę, to póki są tacy, co o mnie myślą, będę powracał. Nie, trzeba to zakończyć na dobre. Umowa była taka, że ja będę chronił wielki przyrząd, póki nie skończy się czas. Twórcy byli tu bardzo konkretni. Ja jednak mogę to interpretować inaczej, gdyż nadszedł koniec mojego czasu. Umowa była taka, że wielkiego przyrządu nie wolno użyć ponownie. Jeśli faktycznie nadszedł kres czasu, powinienem go zniszczyć. Nie mam jednak dość mocy, by to zrobić. No wciąż jest potrzebny, możemy sobie pomóc nawzajem? Czekaj, a może, jaką, czekaj, a co może dać ci, nie, to jest, nie, okej. Okej, dobra, dwójeczka.
Tak, w twoim umyśle widzę sposób na wyzwolenie tego miejsca. Szukasz pewnego przyrządu, ale ten, który zlecił ci to zadanie, nie jest twoim przyjacielem. On chce cię zabić.
Sprawa jest prosta. Weźmiesz tę rzecz, a raczej tę jego część, którą posiadam, i połączysz ją z częścią, którą ma już stwór. Złożona różdżka z pewnością zabije bestię. Musisz ją na niej wypróbować, a potem zwrócić mnie. Użyj różdżki tylko raz, bo jej moc może cię zniszczyć. Powiedz memu ludowi, że masz część, którą ci dałem, aby ją zużyć, że zamierzasz odzyskać resztę, by potem pozbyć się całości. Mój lud musi wiedzieć, że chcę ją zniszczyć.
Co więcej, muszą wiedzieć, że zamierzam zakończyć ich służbę.
Nawet prosty akt połączenia obu części różdżki wznieci nieco wiary. Jeśli będą w pobliżu, będzie jej dość, abym mógł zniszczyć artefakt.
Wydaje się sławny już nawet podczas rozmowy. Może po prostu wezmę sobie przyrząd. Kiedyś można było z niego pobierać moc, jednak teraz pewno ono wyssałoby z was życie. Nie bez powodu jest też pod ziemią. Jeśli wystawisz je na światło gwiazd, pożałujesz tego. Nie, musisz to zrobić dla mnie. To leży w twoim interesie. Użyj tego przedmiotu raz z moim błogosławieństwem, co ochroni cię przed krzywdą. Wróć jednak, jak proszę, a uwolnisz mój lud. Zrób tak. No, daj mi go po prostu, ale nic nie obiecuję. Nie musisz nic obiecywać, przyrząd będzie ci służył tylko wtedy, gdy będziesz używać go zgodnie ze wskazówkami. Możesz badać go latami, ale możesz przez to tylko zginąć. Z czasem kolejna istota podobna do mnie zrozumie zagrożenie. Nie zdziałasz coś, nie zdziałasz coś tylko wtedy. Nie, zdziałasz coś tylko wtedy, gdy postąpisz zgodnie ze wskazówkami. Oto przyrząd, idź i przemów do ludu. Przeszliśmy więc całą tę drogę tylko po to, by odkryć, że ten przyrząd jest praktycznie bezużyteczny. Grrr. Lepiej, żeby to, jak podziała na obserwatora, było tego warte. Mhm. Cóż, to wszystko jest bardzo interesujące, znacznie bardziej niż moje ostatnie spotkanie z Bogiem. Twoje ostatnie spotkanie z Bogiem? To był Ogma, Bóg wiedzy, choć nie mogę powiedzieć, żeby naprawdę go spotkał, no bo był pijany i spał w ogródku u kuzyna Rofea. A może powinienem powiedzieć na ogródku kuzyna Rofera. Był to olbrzymi awatar, który leżał rozciągnięty i chrapał. Zastanawiam się, w jaki sposób Bóg może się upić. Naprawdę wątpię, żeby coś takiego się stało, ja nie.
Ale to prawda. Ktoś dorysował mu wąsy i podciągnął bieliznę aż po łopatki. Nie mam pojęcia kto, ale musiała to być tam, nie, ale musiała tam być niezła zabawa. Ale jeśli mi nie wierzycie, cóż, nieważne jak bardzo boli biednego starego Jana. Nie sądzę, żeby to było coś, co mogę z tym zrobić. Podciąga nosem. Biedny Jan Jansen jest takim kłamcą. Buuu. Pewnego dnia zostaniesz zdeptany jak Karoluch za swoją impertynencję, gnomie. Nawet ja nie drwiłbym w ten sposób z bogów. <laughs> Okej, ciekawe, ciekawe. Bardzo ciekawe. Dobra. Dobra. Co tu mamy? Tu jest część różdżki szczelinowej. Okej. Co my tu mamy? O, ochrony przed ogniem. Mamy coś jeszcze niezidentyfikowanego? Tak, mamy tutaj dwie rzeczy.
Gdybym mógł, wziąłbym cały świat na barki, ale musiałby być
Beryl zmartwychwstania. Nice.
już miejsca.
Elegancko. Zabójcze chmury. Uuu. Zabójcza chmura. Okej. Coś jeszcze? Nie. Wszystko mamy zidentyfikowane, chociaż może jeszcze nie. To jeszcze. Płaszcz kanałów. Klasa +1. Oh. Nice. Szczura trolla albo galaretkę musztardową. <laughs> Okej. Ciekawe. Galaretkę musztardową możemy się zmienić.
Co tylko chcesz.
To jest dla ciebie, to jest dla ciebie, a to jest dla mnie.
Skoro tak mówisz.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Tak?
Masz wielki przyrząd, co chcesz z nim zrobić? Nie możesz go ruszać. Od tysiącleci nikt go nie ruszał. Zabrałam go dla siebie, nie możecie mnie powstrzymać. Nikt nie zamierza tego robić, po prostu dzięki tobie zobaczyliśmy, jak słaby jest nasz Bóg. Nie, to nic nie zmienia, pozostajemy tutaj uwięzieni bez względu na to, czy będziemy mieli go strzec, czy nie. Idź. To o co ci chodzi, kurde, stary? Sapiesz, kurde, jak nie wiem co. Okej. Po pierwsze, mogę użyć go tego, a po drugie, muszę powiedzieć ludziom, że zamierzam połączyć przyrząd, aby przynieść go tutaj i zniszczyć. Dobra.
Oczywiście.
Dobra, a czy to muszę ze wszystkimi pogadać?
Obcy.
Okej. Obcy! To są obcy! Alieny wszędzie są. 147 dzień. Okej, okej.
Przygotuj się na spotkanie swojej zguby.
Nice. I pozamiatane. I pozamiatane.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Dobra, czyli tu mamy to. Okej, dobra. Ja bym wpierw jednak wyszedł stąd, zanim jeszcze tutaj przyjdziemy. Nie, to jest zamknięte, okej. Dobra. Zanim to jeszcze bym skończył, chciałbym oddać jeszcze tamten klejnot. Te kości złożyłbym.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
My musimy się na bank wyspać i uleczyć jakkolwiek.
Czego tylko pragniesz.
Bo to jednak ciutkę tu straciliśmy. Przy okazji, bo sprzedawałbym parę rzeczy. Może potki byśmy pokupowali, jeśli by były dostępne, więc tu trzeba się zaopatrzyć bardzo dobrze.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Tu, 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 tu. Mhm.
Nic do tego.
Słuchajcie, słuchajcie, ludzie. Zaraz wam kija w tyłek wsadzę. Tia. Elegancko. Elegancko, slamsiki.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Powiedz mi o tym.
Powiedz mi o wszystkim. Okej. Teraz tak. Upalik. Tu, tu. I cyk, elegancko. 2000 zawsze to coś. Mhm. Zamknij pojemnik. Co tu mamy? To bym zostawił. Tu mamy berło. Te szaty bym sprzedał. Harfa akurat. Stabilność kształtu, co to w ogóle jest? Mhm. Kto to w ogóle może nosić? Kto nie ma jeszcze naszyjnika w ogóle? A, to nie ma. Mhm. Okej. Tu masz tak. Tu, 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 tu. Okej, masz tutaj. Tu, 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 tu. Zaklęta broń. Przyzwania dzina, okej. Obniżenie odporności. Aha, mhm. To sobie wpiszmy. Czego ty tego nie umiesz? To nie. Rozproszenie magii, otwarcie, to tak nie do końca. Kontrolowanie nieumarłych. To może być spoko. A reszta...
Unieruchomienie umarłego, okej. Aha, dobra, jest pełna. Dobra, Jan Jansen. Czego ty nie umiesz? Większość... O, sfera chaosu. Bicz ochronny? To jest ciekawe też. Są płomienie jakieś, okej. Dobra.
Mam tanie piwo.
Nic do tego.
Dobra.
Mam nadzieję, że wszystko w porządku.
Zatrzymajcie się, wędrowcy, mam do was kilka pytań. Zobaczcie, ale nie mam teraz czasu z tą gadać. Przebyłam wiele mil drogi, czerwony Max T nie musi się przed nikim tłumaczyć. Jeśli zignorujecie moje pytania, to wypytam was inaczej, ale to będzie bolało. Wybij to sobie z głowy, żadnych pytań nie uważaj, żeby cię drzwi nie stuknęły w tyłek, jak będziesz stąd wychodził. Wiem, wiem, żaden z was się nie boi śmierci, tylko nie chcecie tam być, kiedy ona nadejdzie. W takim razie postaram się, żeby to nie trwało długo. O ty!
Moja broń mnie rani? Moja broń mnie rani?
Zostaw mnie w spokoju.
Ty kurde mendo jedno.
Moja tak nic nie zrobi. Moja tak nic nie zrobi.
Kto tu ma jakieś potki jeszcze, albo coś? Korganie użyć mu.
Takie pudło.
O co chodzi, skoro muszę?
Moja broń mnie rani?
Moja tak nic nie zrobi. Nie wniosę nic więcej.
Nie sino przyzywaj.
Mnie rani?
Przebiegły draniu.
A, już padł? Lol. Lol. To jest dla ciebie. Przywołanie potwora, okej.
Zostaw mnie w spokoju.
Ha! I on myślał, że jest zdolnym magiem. Być może głupcy ci dwakroć teraz pomyślą, nim wyślą kolejnego głupca rzezimieszka, wykrzykiwał groźby bez pokrycia.
No, sprawy między tobą i czerwonymi magami nie układają się zbyt dobrze, Edwinie? Powiem po prostu, że nie każdemu odpowiada moje usposobienie i musiałem się serwować dość długą ucieczką od mych towarzyszy z tej. To już nie twoja sprawa. To, iż jestem obarczony towarzystwem małpiszonów, dla każdego powinno być wystarczającą karą. Dość już! Pozwól nam odejść! Okej. Dobra.
Świetnie.
Muszę przestać żłopać własne trunki.
Okej. Mamy tutaj parę poziomów wyssanych niestety. Więc trzeba iść do jakiejś świątynki.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Skoro tak mówisz.
Słuchajcie, słuchajcie, dochodzą straże! Zaraz nam sztukę Jasia średniowiecza zrobią.
Lubię pracować z innymi.
Albo my im.
Twoje zachowanie sprawia, że jest to jeszcze mniej przyjemne.
Przywalmy czemuś złemu.
Złemu. <laughs>
Oczywiście.
Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej.
Ach, jak długo jeszcze masz zamiar się na mnie wyżywać? Chcę, żebyśmy się zatrzymali.
Jeśli tego chcesz, czego tylko pragniesz.
I teraz się powinniśmy wyspać w sumie jeszcze. Tu. Dobra, my sobie tędy wejdziemy jak nic, do tawerny też musimy tędy wchodzić. <laughs> Przynajmniej straże nas nie znajdą.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Nic do tego.
I elegancko.
Nie podoba mi się twoje podejście. Przypominasz paskudnego gryfa. A właśnie, może się w końcu wykąpiesz, co?
5 dzbanów, dzielnica mostów, okej.
Czegoż chcesz?
Dzielnica mostów. 5 dzbanów, panie. I pełen kufel.
Nic do tego.
Pięć. Dobra, dobra. Mam was gdzieś. Ja będę tracił na was czasu, kurde, żałośni strażnicy i zakapturzeni egzekutorzy. Jak ona się nazywa? Railis. To może na pięterku.
Co tylko chcesz.
Nie krzycz. <laughs> Tak, tak. Standardowa taktyka, jak widzę.
Ma tu jeszcze żadnego przejścia?
Czuję na sobie wzrok każdej osoby. Oni sobie ze mnie kpią.
A nie, tu jest, okej.
Mówiłeś coś?
Tak, spokojnie, odpoczyłem, a teraz ta praca skończyła się, okej, dobra, dobra. A, po prostu tu jest, okej. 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 Przez to można było przejść.
Skoro tak mówisz?
Railis. Ale nie ma tutaj takiej osoby.
Oczywiście.
No, co ty masz do zaoferowania? To jest tylko coś takiego, okej. Bella?
Jeśli tego chcesz.
Nie.
Hej tam! O, piękny to dzionek na poznanie nowych przyjaciół.
A może tu na dół?
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Czego tylko pragniesz?
Okej.
O, potrafię zrobić coś takiego.
O, niezły goldzik.
Go?
Okej.
A więc spotkaliśmy się w lepszym miejscu i szczęśliwszej chwili. Czy przynieśliście kamień?
Okay. Tak, przyniosłem. Ile jest dla ciebie warty? Masz go? Dobrze. Z wdzięczności za jego zwrócenie oddałbym ci swoją duszę, ale negocjować musi swoją Raelis. Proponuję, byś z nią porozmawiała.
A więc wreszcie nawiedzili nas wybawcy naszego kochanego Haerdalisa.
Ja ten, którego uratowaliście, przybył tu przed wami i opowiedział o waszych czynach. Oto nagroda za jego uwolnienie. Czy masz klejnot, o którym wspomniał? Klejnot portalu, którym Mekerat miał w swoim posiadaniu? Może, powiedz, ile ten kamień jest dla ciebie wart. Nie próbuj się ze mną targować, dziecko. Dam ci więcej niż ktokolwiek inny, bo mam więcej do dania, a moje potrzeby są większe. Czy to wystarczy? Zaraz spadnie z krzesła w oczekiwaniu na tę bibelę, dziwko. Uuu. Jeśli chcesz czego aż tak, jak mi się wydaje, to zaraz sypniesz złotem i tyle. Jeśli chcesz liczb, oto one, 1200 sztuk złota, to wszystko co mam. Ale to nie wystarczy, żegnaj pani. Zatrzymać ich!
Oltrinan!
Cyk, zaraz wam tam kurde zrobię z tyłka jeszcze średniowiecza. Nisin, dawaj mi tutaj.
O kurde. No dawaj, używaj tej potki. Kurde, masakra jest nieraz z używaniem tych potek. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Tu, speedzik, cyk. No i do widzenia. Kto tu jeszcze? Kto tu jeszcze?
Przygotuj się na spotkanie swojej zguby.
<laughs> Tak jest. <laughs>
Żal Kales.
Co sobie weźmiemy, co sobie weźmiemy? Cyk, cyk, cyk. Tu są jeszcze jakieś dwa miecze. Ostrze chaosu. Uuu. Zręczność przeciwnika minus 2 po trafieniu kumulatywnie. Efekt działa przez 5 rund. Okej. Entropia. Uuu. Ostro, ostro. Ale to nikt tego używać nie może. Kurde, co to jest? Może używać tylko harda? Uuu. Okej.
Jan Jansen, do usług.
Czyli do sprzedania idealnie.
A może teraz, he? Wykonam to zmyślnie i dokładnie.